A ja mam to w dupie.
Ale dobra herbatka.
No siema, kurwa.
No hejka.
Oh shit, on... Dojeżdżam frajerów. Lord Farquaad leciutko zdenerwowany.
Szkoda, że strzała w kolano.
Siema elo, z tej strony Kokos. Jem ciasto aktualnie. Generalnie nazwa tego ciasta może nie jest odpowiednia w tych czasach, ale mogę wam podpowiedzieć, że zaczyna się na M i kończy na urzynek, także... Witam was w kolejnym odcinku z G T A Vice City. Generalnie poszukałem sobie troszeczkę na necie miejscówek, gdzie można kupić chatę tutaj w tej drugiej części mapy. No jedyne dwie chaty, jakie się znajdują w tej części mapy, znajdują się tutaj jakby w tej górnej części. Jedna z nich jest właśnie tu, a druga gdzieś tu mniej więcej. Więc postanowiłem, że akurat zakupimy sobie tą szopę, która znajduje się tutaj na dachu. Jest ona w dosyć... Ty mogę tu wejść? What the fuck? Jest ona w całkiem fajnym miejscu, ponieważ tutaj niedaleko znajduje się amunicja do mojego Uzika, tego, tego najlepszego chyba, jakiego można mieć, przynajmniej obecnie. Kilka motorynek oraz kamizelka kuloodporna za darmo, także nieźle. Jak widać, też mam dosyć ciekawy strój. Znalazłem taki dres w jakiejś pralni, jak jeździłem i szukałem jakichś chat, to jakby w tej części tutaj powiedzmy mniej więcej znalazłem pralnię, gdzie można było odebrać ten dres i no, biegamy w takim dresie śmiesznym. No ale póki co kupmy tą posiadłość za tysiąc dolarów, no cały majątek na to wydałem, ale przynajmniej mamy miejsce, gdzie można zapisać grę, także, także git, także git, witam, zapiszemy elegancko, jest dzień, niestety nie ma tutaj żadnego garażu, gdzie można przechować nasz motor, ale można stąd zeskoczyć jak totalny szef oraz podnieść kamizelkę, która się tu zrespiła, proszę bardzo, jest ona właśnie tutaj za darmożkę. A amunicja do naszego Uzika znajduje się tuż pod schodami do wejścia jakby do naszej posiadłości. Znajduje się ona tutaj, jak widać, także możemy sobie podnieść za darmo. No i mamy już dwa dwieście, także nieźle. No i weźmiemy sobie jeszcze te, witam, czy ty się obrazisz, jak ja te motorki ukradnę? Miejmy nadzieję, że nie, miejmy nadzieję, że nie.
A ja mam to w dupie.
Game ma totalnie w piździe, że ukradłem mu motor właśnie sprzed oczu. Nie ma problemu, nie ma problemu, ale obecnie zmierzamy na misję do tutaj generalnie, nie wiem co to jest, to jest jakaś laleczka voodoo, what the fuck, nie mam pojęcia. Ale jedziemy właśnie tam, no i spróbujemy wykonać misję dla tej całej ciotki. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale ciotka coś tam się przedstawiała, także tam podjedziemy. No i witam bardzo serdecznie, witam, witam, ja i mój amerykański motocykl, witam, witam. I oczywiście Uzi w łapie, tajemniczy proszek. I co to jest, jakiś szaman?
Wow.
Siema, to ja, Dresik.
Soul.
Okej.
You must be the big bad man my granddaddy been chatting about.
<laughs> Big Bad Man.
Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you.
Bomba kla... A co?
Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes.
Masz ty jamajskie coś takiego?
<laughs>
I got a message to come here.
Okej.
Can you hear them?
Co, ja już spizgany jestem?
Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think?
Dwie minuty tu siedzę.
Now you do old Auntie Poulet a turn and maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this.
Okej.
Give you some magic to give the lawman the stink eye. Hmm?
Look, th- this is all very, um, uh, give me what? I, th- I, th- I think I got the wrong address.
Do me these things, Tommy.
Przecież jestem tak nastukany, że to jest koniec.
The Cubans' nasty proud foo-foos. Mm. Been making my lovely Haitian boys shake their heads. Now they told the policeman where me been stashing my powders.
Elo herbatka.
They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet.
Yeah, yeah, sure, sure.
Pewnie. Eee, a o co to chodziło w tej misji? Nie mam pojęcia. O, czemu tam ktoś kurwa nie żyje? Nie wiem, ale se podjadę, zbiorę amunicję. <laughs> Czemu nie? Za darmo to biorę. Okej. Generalnie jak widać aura ciotki Poulet z Jamajki sprawia, że od razu jesteśmy spizgani na samym wejściu, także... Także nieźle, nieźle. Okej, mamy zdobyć dla niej jakiś dziwny proszek, mamy podjechać gdzieś tutaj, no i... no i nie mam pojęcia co jeszcze zrobić, ale... Czy, czy ja wejdę tędy? Witam bardzo serdecznie. O, czekaj, tu jest jakieś wejście. Witam, witam. O, okej. To to było łatwiejsze niż myślałem. O kurwa, albo jednak nie. Co jest? Wrobiło mnie. Nie. God damn it, gdzie jest mój motor? Szybko, szybko! Nie strzelajcie do mnie, ja nic nie zrobiłem. Oh shit, coś czuję, że motocykl to jest chyba najgorszy wybór na tę misję, ale to nie jest istotne. Nie jest istotne i tak dam radę, bo tak jak już mówiłem, jestem mistrzem kierownicy, szczególnie jeżdżąc Harley'em, który w ogóle nie chce skręcać, ale to nieważne. A ja mam w ogóle więcej tych proszków zbierać. Oh shit, to niedobrze. To niedobrze. Już mi chyba przestrzelili oponę, albo jednak sobie? Nie wiem. Nie wiem, ale dziwne w chuj, ty, tam widziałem jakąś broń. To jest, wsiadaj, wysiadaj, wysiadaj, nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu, to jest kurwa M cztery, dawaj mnie to. Czemu to jest M cztery? O, przyjechali, przyjechali tajniacy. Ja już myślałem, że mnie wyciągną z fury. Na szczęście to się nie wydarzyło. Przyjechali tajniacy cheetahem. No, cześć, czy tutaj jest ten proszek? Nie, gdzie ja kurwa pojechałem? Nieważne, nieważne. Siema. No, kurwa, gdzie z tymi kolczatkami, gościu? Gdzie z tymi kolczatkami? Ja tylko zbieram proszki, okej? Dobra, chwila, bo on będzie... Oj, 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 to trzeba taktycznie... Dobra, nie, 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 nie możecie mnie przymknąć, nie możecie. Dobra, udało się zebrać ten proszek. Mam osiem tysięcy gwiazdek, jak widać. Goni mnie, kurwa, cała Gwardia Narodowa. Ale ja tylko proszki pozbierałem. Czy ja mam po prostu już wrócić? Jeżeli tak, to jestem mistrzem chyba gamingu. No nie gadaj, że to już jest koniec. Nie, proszę nie, proszę nie.
O, siema, no ja tylko wracam, przecież tu się nic nie wydarzyło. O co wam chodzi, panowie policjanci? Aha, no, <laughs> no dobra. What the fuck, witam bardzo serdecznie państwa. No co chodzi? Co to takie liczne zebranie? Hmm? Proszę się nie przejmować tym muzykiem, który trzymam w łapie. Co on ma za broń? O, no to S M G z G T A San Andreas. Potrzebuję go, potrzebuję go, potrzebuję go! Przysięgam! Oddawaj to, oddawaj to. Potrzebuję, potrzebuję i spierdalam. Spierdalam, nie ma tutaj emki? Nie ma, nie ma, nie ma. Nie mam pojęcia, czemu ja to tak szybko zrobiłem. To jest jedna z tych misji, którą też pamiętam, że widziałem kiedyś u Przegrywa, jak w nią grał. I że też tam, o, przejechał mnie. Ty prawie mnie zabił, chłop. What the fuck? Że też tam pamiętam, że kurwował co chwilę. No ale na szczęście ja jestem mistrzem gamingu, także mi każda misja wychodzi za pierwszym razem. Nie ma problemu, nie ma pro... Nie! Śmiesznie by było, jakby teraz mnie przymknęli, ale na szczęście to się nie wydarzy, nie wydarzy to się nigdy. Ty, a można przemalowywać motocykle w Paint and Spray, czy nie? No to jest pytanie, to jest pytanie, bo chciałbym stracić policję, a obecnie jestem na Sanchezie, także siema. O, można, no i elegancko. No dobra, w takim razie to mamy, to mamy elegancko. Ja bym chciał zebrać jakąś kamizelę, w ogóle nauczyłem się też tapowania, jak w G T A San Andreas, tutaj również to przyspiesza motocykl i to dosyć mocno, jak widać, że zapierdalam z niezłą prędkością. Na P C J sześćset to już w ogóle jest tragedia totalna. Ale dobra, podjedziemy tutaj, weźmiemy kamizelę oczywiście, bo za darmo to bierę. I w sumie to ja bym zapisał, bo naprawdę niezły arsenał pozbierałem. No a my jedziemy na kolejną misję i wydaje mi się, że możemy zrobić w sumie misję dla pana... dla pana Maczetonga. Oh shit. No to jest w ogóle paczuszka, to już mam ich dziesięć. Oto pancerz dostarczony do hotelu Ocean View. Ty, za te paczki też dostaje się jakieś rzeczy? Ty, tego nie wiedziałem. Ty, może zacznę to zbierać autentycznie. Teraz w sumie mam drugą część mapy odblokowaną, może to pozbieram. Może to jest dobry pomysł. Jak myślicie, dobry? O, o. No jak za darmo pancerz mi się odblokował tam w hotelu, to zajebiście. No ale dobra, póki co zaczynamy misję dla pana Danego Trejo. Mięso...
Cafecito, por favor,
Papi.
Mięso ostatnie?
Alberto.
What the fuck?
Papi. Un gran problema.
Armatnia, a dobra.
The Haitians.
<laughs> Co jest?
I hate these Haitians. They messed with me for the last time.
Asians? Co masz do Azjatów?
These Haitians. We'll take them out. Only we need some backup.
Okej.
I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good.
For a woman, right?
Okay.
This is no time for joking. Come on, drive for me again. Take my boys over there, and then we'll take these Haitians down.
I etedy wybijemy Haitańczyków.
If they mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Dobrze. Pokażemy im, kto ma największe jajca. Aha, muszę samochód generalnie zabrać, tylko pewnie dla czterech osób, co? Tylko że ten Greenwood generalnie niby ma cztery miejsca, tylko że, tylko że no niestety nie jest zbyt prędki. Ja bym znalazł może coś lepszego. Na przykład... Co to jest, kurwa, za gówno? Nie, to jest Manta. Nie wiem, czy znajdę coś lepszego, szczerze mówiąc. Czemu ja pamiętam nazwy tych samochodów, to jest popierdolone. Dobra, ale niech będzie już ten Greenwood.
Akurat wygląda jak Sweeta z G T A San Andreas, więc zrobimy drive-by niczym w G T A San Andreas.
We gonna fight like men.
<laughs> Okej, jedź i wysłać Kubańczyków na pole walki, nie ma problemu, nie ma problemu. Małe Haiti będzie roić się on Haitańczyków. O kurwa, co jest? Uważaj na tyły, zajebiście. Damy radę, spokojnie, damy radę, mamy Greenwooda Sweeta, także nie ma problemu. Chłopie, ta fura już nie jeden drive-by przeżyła, źle jadę w ogóle, <laughs> nieważne. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu, witam bardzo serdecznie. Czy wy będziecie do mnie strzelać? O, no siema. Oh shit, będziemy się napierdolać.
Hey, amigo, good to see you can make it. This stinking nest of Haitians, we gonna kill them all! Charge!
Oh shit, kryjówka Haitańczyków? Dobra, napierdolam, gincie! Okej, to powinno ich wysadzić całkiem nieźle. Właśnie, ja mam memeczkę w ogóle, bo mogę przybliżyć. Strzelanie w tej grze jest dziwne, w ogóle patrzcie na ten odrzut. Cyk, <laughs> cyk, cyk. O, okej. Teoretycznie też mam snajperę, także możemy sobie przycelować i bang, headshot.
Now, my brother, charge!
<laughs> Tak jest, naprzód, naprzód, bracia. Uuu, co to jest za snajpera? Oh shit, tamten też niezłe heady napierdala, ten trzeci dosyć długo przeżył. <laughs> Szczerze mówiąc.
Sniper on the roof! They fight like girls, take cover!
Dobra, szybko!
We need reinforcements from the cafe!
Co jest kurwa? Ja chciałem tam broń zebrać, tam snajpera była całkiem niezła, a oni taksówką przyjechali na miejsce ataku. <laughs> Zajebiście. Niczym totalni gangsterzy taksówą pewnie nie zapłacili, jebani kryminaliści.
No siema, kurwo.
Take out that cowardly sniper!
Dobra, spróbuję go zastrzelić. O, czekaj, lepsza snajpa, lepsza snajpa, lepsza snajpa, ale tu są jeszcze koledzy. Witam. Ty, ale zajebiste jest to S M G, szczerze mówiąc. Tak samo dobre jak w G T A San Andreas, tylko skąd oni się kurwa biorą? No przecież oni tu wychodzą w nieskończoność, co to jest? Dobra, spokojnie, ja mam sześć kul do tej snajpery. Myślałem, że ta snajpera nie ma w ogóle amunicji, znaczy celownika. No ale wy przestaniecie wychodzić kiedyś stąd, czy nie? Bo ja przecież nie wyceluję, no jak wy będziecie tu wyłazić.
No hejka.
Się pojebie coś. No gincie! <laughs> What the fuck? Co to jest? No dobra, widzę, że ja mam chyba po prostu ściągnąć snajpera, bo inaczej to oni będą w nieskończoność stąd wyłazić. Także szybka snajpera, siemano, cyk. Dobra. Elegancko. Załatw resztę Haitańczyków. No taki jest, oh shit, taki jest plan generalnie. Ratatatatatatatata. Oh yeah, dawaj tę M-kę, dawaj tę M-kę, dawaj tę M-kę, dawaj tę M-kę, dawaj tę snajpę, dawaj to wszystko. Okej, siema. <laughs> Oh yeah.
Fight like men with huge cojones!
Mam największe jaja w całym tym mieście. Okej, nagle się przeteleportowałem za nich. Ty kurwa, ile ich tu jest?
We have proved our mental bravery.
What the fuck? Pojebało was?
Let us steal the van full of drugs and make a good escape.
Pojebało was? Ewidentnie, ewidentnie. Na szczęście ja mam milion generalnie pocisków. Sorry, wypierdalaj, panie Kubańczyk. Was wszystkich muszę rozstrzelać. Nienawidzę Haitańczyków, nienawidzę ich. Dobra, wszyscy nie żyją chyba. Mniej więcej przynajmniej. No, halo, jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Gin, no śmieciu. Dawaj tę amunicję. Ty, co oni robią?
What the fuck? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Nie mam pojęcia, ale może strzelać będę z M-ki, bo oni mają tutaj tę amunicję. Czy oni stąd wychodzą w nieskończoność, czy mi się tylko wydaje? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale wiem, że mnie nie widzą prawie w ogóle. Leżysz? Leżysz. No, oni autentycznie stąd chyba w nieskończoność wychodzą. No to chodzi, co ja mam zrobić w tej misji? Nie wiem, że ten chłop jest niezniszczalny, to na pewno, to na pewno, ale przynajmniej darmowa amunicja, także aha, ja mam po prostu do wana wsiąść. Ty, ale jestem ciekaw, czy ja mogę tu farmić amunicję do M-ki w nieskończoność. Chyba tak. <laughs> Chyba tak. <laughs> I to jest tak głupie. Chociaż dużo tej amunicji generalnie nie dostaję, niestety. Bo go się nie da zabić, jak widać. No chłop jest niezniszczalny. Oni się chyba respią na nim. <laughs> Śmieszne są takie stare gry, co mają jakieś dziwne błędy. Dobra, bo oni się będą tu respić w nieskończoność. Zbiorę <laughs> ostatnią sztukę amunicji i wsiadam do tego wana. Co ja mam zrobić? E, wróć vanem do kafejki, aha. Okej. Zajebiście, zaparkuj na tyłach, pewnie nie ma problemu. Wy się tu napierdalajcie z respiącymi się hajteńczykami. A ja stąd jadę, ja się stąd, ja się stąd wybieram, się wybie... coś, nie wiem, nieważne. Wyjeżdżamy stąd, tylko oczywiście skręcać nie mogę, bo nie mam kurwa opony, ale to nie jest istotne. Nie jest istotne, bo jestem mistrzem kierownicy i nawet w ulewę bez opony napierdalam całkiem nieźle. Oh shit, o, o nie, o nie, o nie. Czy ja muszę akurat tym vanem dojechać? O, o kurwa, o... Wybacz, przyjaciel. Nie, ja pierdolę, <laughs> no nie wierzę. O, tutaj ten dres znalazłem generalnie. No nie, no zostawcie. A czy jak się przebiorę znowu, to... Aha, zgubię policję, zajebiście. Ubrałem się w ten sam dres i mnie zgubili. No nie wierzę, że akurat musiałem ich wysadzić. No przecież to jest niemożliwe. Zajebałem szybkie salto. Oh shit. Nie, no to jest, to jest patologia. O, kamizelka. Wezmę. To jest patologia. No, jeszcze mnie przejechał. No wracaj tu, kurwo. Wysiadaj. Ty, nie, nie strzelajcie do mnie, ja tylko chciałem tylko furę generalnie. Sorry, sorry. Wystarczyło się zatrzymać. No kurwo! Ty, czy on rzucił we mnie granatem, czy... Nie, dobra, chyba nie. O shit, o shit, siemano, o i... Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tym razem się udam. Dobra, dawaj tego pereniala, niech będzie. Pojedziemy dziadkowozem normalnie na misję, nie ma <laughs> problemu. Wsiadać, ziomale, jedziemy. Dobra, jestem tu z powrotem. Miejmy nadzieję, że teraz się uda bez problemu, sorry. Ziomuś, ale muszę tu wykręcić na piętnaście razy, inaczej się nie dam. Witam, witam. Przepraszam, tędy tylko przejadę. Tym razem przynajmniej opony nie przebili, także jest progres. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu, jak widać. No i tym razem oczywiście bez problemu, bez problemu, niczym totalny szef, dojeżdżam. Dojeżdżam frajerów. Giń. <laughs> Jestem zdrajcą, dawaj tę M K. Okej, w takim razie misja dla pana Maczety zakończona z sukcesem, jak widać. No i chyba od razu zaczniemy kolejną w sumie, czemu nie? Chociaż nie wiem, czy akurat dla pana Maczety, chyba pojedziemy, wiecie co, dla pana Diaza zrobimy misję. Aby... No, co wy kurwa robicie, halo? Dawaj tę taksówę.
Nie napierdalają do siebie, what the fuck. Wojny gangów. Zrobimy misję dla pana Diaza, zachowamy troszeczkę tutaj różnorodności w tych całych misjach i tak dalej. No od razu jak tu jesteśmy, to możemy zarekwirować Cheetaha policyjnego, czemu nie? Możemy zadupcać nawet na sygnale, ale ja bym podjechał jeszcze do kryjówki i zmienił strój oraz zapisał gierę. Ty, no i faktycznie jest tu kamizela za darmo, fajnie. Dobra, w takim razie jesteśmy na miejscu, generalnie goni mnie policja, ale to nie jest istotne. Wchodzimy do pana Diaza, no i zobaczymy, co tym razem trzeba będzie zrobić. Popyt i podaż.
Eject! Plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh!
Lord Farquaad leciutko zdenerwowany. No, może nawet troszeczkę bardziej niż leciutko, zajebał z digla w odtwarzacz.
Screw you! It is my favorite Arturo movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter. I can buy a hundred more. Now, Tommy, each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht.
Masz dziurę w brzuchu.
He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat
<laughs> Podrapał się diglem po jajcach. Podrapał się diglem po diglu, czekaj, co?
and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
Okej. Nie ma problemu, stary. Idzie do najszybszej łodzi przy molo. Trzeba ciągle zaznaczać, że to jest najszybsza łódź, najszybsza, nie masz kurwa szybszej. Oh shit. Ty, jaka muza, what the fuck? Nie no, halo, jeszcze Lance Vance co tu leży.
Let me guess.
Halo, błagam, żeby to nie było licencjonowane, na pewno będzie, kurwa.
Thought I could use a guardian angel. I'm just saying you need to let me in there, my man. Now, you can feed me all this lonely tough guy crap, but I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Wacko.
Już chcę to zrobić. Cześć, co?
We got some competition.
Oh shit. Mamy konkurencję? No to zajebiście. Bądź przy jachcie?
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
Czekaj, co?
So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over. I like your style, man. Real fresh.
O kurwa. Yy, dobra, chwila, <laughs> czekaj. Gdzie mam płynąć? Czekaj, czy ja tu przez te dziury chyba muszę? Chyba ta. Chyba ta niestety za tymi kolesiami popłyniemy, no i zobaczymy. Nie jestem pewien, co ja mam zrobić, ale mam płynąć w stronę, nie wiem, różowego kwadracika.
It's time for the Lance Vance Dance.
O, aha, bo on będzie napierdalać do nich. Lance Vance, oh yeah. Napierdalaj do nich, gościu, ja też troszeczkę postrzelą, ale mamy najszybszą łódź po tej stronie Jarugi, także nie ma problemu. Nie ma problemu, żeby im zdupcyć elegancko to jakieś kutry rybackie, kurwa tej. My tu wywijamy, wywijamy rzekami. Dobra, i co mam tu zrobić? Mam się na to wkraść, mam to rozjebać, no co mam tu zrobić?
No to jest pytanie. O, okej. Napierdalać do przeciwników. Ty, czy to są Kubańczycy? Przecież to moje ziomale, nie mogę ich zabić. Nie mogę ich zabijać. Nie mogę. Przecież maczetą to mój ziomal, Danny Trejo. O, okej, okay, dobra, wytrzymało. Siema Lance Vance, mogę ci heada zajebać? Pewnie mogę, ale coś czuję, coś czuję, że mógłby tego nie przeżyć. Mógłby tego nie przeżyć. Kula w łeb to troszeczkę dosyć, no zbyt poważne obrażenia, tak mi się wydaje, ale w kolano możesz dostać.
Kiedyś poszukiwanie przygód było moim zamiłowaniem. Szkoda, że strzała w kolano zniszczyła moje marzenie o awanturniczym życiu.
Okej. Ty słyszę jakiś helikopter. Nie wiem, czy powinien się bać. Na tym molo? Gdzie? Gdzie? A, tu na tym molo, okej, dobra, <laughs> nie ma problemu. Myślałem, że tam u góry na moście, nie na molo, nie wiem czemu. Ale helikopter na nas ląduje, no. Co to, co to kurwa było? O, aha, okej. Co robi ten koleś, ty? Nie mam pojęcia. Ale wiem za to, że Lance nie potrafi pływać. No nie potrafi. Kolejna przeszkoda? Gdzie? Chodzi o tą, o tą motorówę? Nie mam pojęcia. Ale napierdalam, tylko nie da się kurwa nic trafić na tych falach. Na tych falach. Dobra, dostał banie. Nie wiem, czy kierowca leży, czy nie leży. Chyba leży. <laughs> Dobra, i co, to tyle? Już jesteśmy na miejscu? To koniec? To koniec zabawy? Na, na, naprawdę? To wszystko? To jest niemożliwe, że te misje są tak szybkie, nie? O. Jeszcze zajebał na sam koniec w kant.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Oh yeah.
See you around, Tommy.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
<laughs> No jeszcze musiał zarysować dupskie mod... Nie, no nie wytrzymam. Ty dziesięć kloka, what the fuck? Co jest? Już porządne pieniądze. Co? Dres dostarczono do Jack Jacksport of Downtown. Aha, aha, okej. A czemu akurat teraz dres mi dodało do jakiegoś sklepu, kurwa, w downtown? Nie mam pojęcia. No ale dobra, w takim razie misja dla pana Diaza zakończona z sukcesem. Nie widzę żadnych następnych, co jakby sprawia, że nie możemy wykonywać misji dla pana Diaza. Dlaczego? Wpuść mnie, przyjacielu. Nie mam pojęcia, czemu nie możemy tego robić, ale te misje lecą tak szybko, że myślę, że wykonamy sobie jeszcze co najmniej jedną. Tylko dla kogo? No, kto do mnie dzwoni, halo?
Yo, Tommy, it's Lance.
<gasps> Lance Vance,
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance.
Dance.
Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
<gasps> Możemy zaatakować pana Di... Co ty kurwa robisz, gościu? Co ty ro... Co ty robisz? Co ty robisz? O co ci... <sighs> What the fuck? Na pierwszej randce? God damn it. God damn it. Dobra, chciałem generalnie pojechać do ciotki i zrobić tam u niej misję i przebrać się w dres, ale nie mogę tego zrobić, kurwa.
O, sorry, że teoretycznie mogę, ale nie, nie chcę chyba, nie chcę. Bo chyba możemy wykonać misję dla pana Diaza po raz ostatni. Chociaż czekaj, możemy czy nie możemy? Gdzie jest misja niby? Tu powinna być chyba, czy nie? To mogę wykonać tą misję czy nie? O co tu chodzi? Ty, ale tam pod tą kasetą z save'em się czasem coś nie znajduje? Czyżby tam była misja? Może faktycznie w tym hotelu trzeba ją odebrać, ty. Nie wiem, nie wiem, możliwe, ale zanim to, to musimy się przebrać w strój wyjściowy, znaczy wieczorowy.
Right, me old China. Paul, I might have a little result for you, but I need to speak to you in person.
O, Paul.
I'm enjoying a little R and R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine.
What the fuck?
I'll see you later.
Okej. To w końcu kogo mam robić misję? Nie mam pojęcia. Ale przebieramy się w strój wieczorowy. No i zobaczymy, czy jest ta misja tam w tym hotelu, bo generalnie nie widać jej. Chociaż tam widzę, że coś jakby znajduje pod tą kasetą, ale nie wiem, czy to jest misja, czy co to jest, czy może mi się coś przewidziało. Witam bardzo serdecznie. Lance Vance, czy ty jesteś tutaj? Przyjacielu, mój drogi, czy ty się tu znajdujesz gdzieś? Ty nie, no nie ma go. Czy nie ma tu misji? O co to chodzi? Nie, dobra, ta kaseta tak wygląda, ja pierdolę, jestem głupi. Dobra, to nieważne jednak, <laughs> tego nie było. Jedziemy w takim razie do pana Kenta, wykonać u niego misję. Zobaczymy, co tym razem trzeba będzie zrobić. Czyżby w końcu nam się mogły odblokować te całe biznesy i będę mógł przejąć ten klub Malibu i zarabiać na nim gruby pitos? Nie mam pojęcia, ale zaparkujemy sobie tutaj, no i wejdziemy. Witam bardzo serdecznie.
All right, Mush, I'm going to save your Vera, mate.
Czekając na śmierć.
What the hell are you talking about?
Co?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister?
Czemu ja mam nagle sześć metrów wzrostu?
He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean. Where did he take him?
Where did he take him?
Ah, all right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard.
Okej.
Bloody hell, you nutter!
Oh shit. Porwali Kena Rosenberga? Nie, Lance'a porwali. A, okej, dobra, nieważne. <laughs> Czekaj, gdzie ja mam jechać? What the fuck, gdzie to kurwa jest? Gdzieś na drugim końcu mapy. No dobra, okej, porwali Lance'a i musimy go uratować. Szybko, Tommy, jak najszybciej trzeba tam dojechać. Dobrze, jadę, w ogóle nie mam pojęcia. Nie, to trzeba tym drugim mostem, drugim mostem. Szybko, szybko! Ja pierdolę. Dobra, tym mostem tutaj tam jakoś dojedziemy chyba. Jadąc przed siebie, bez problemu. Miejmy nadzieję, że uda nam się Lance'a uratować, przyjacielu. Co oni ci zrobili? Porwali go. Porwali Jacksona akurat w momencie, gdy mieliśmy się ugadywać na zamach. Zamach na Diaza. Przypadek nie sądzę, nie sądzę. Diaz ma pewnie z tym sporo do czynienia. Tak strzelam, gdzie ja kurwa wjechałem tej. Dobra, tędy wyjedziemy, witam bardzo serdecznie. Już jesteśmy w sumie na miejscu. Lance ma sporo zdrowia. O, shit, oni do mnie napierdalają już od razu. Nawet nie zdążyłem tu wjechać. Siema. Pozwólcie, że tylko emeczkę wyciągnę. Ty, gdzie jest moja, gdzie jest moja emeczka? I czemu nie mam? What the fuck, zabrali mi emkę, ale gówno. Jak to jest możliwe, że ukradli mi normalnie emkę? Ty, przecież to nie ma sensu. Czy ja mogę z tego celować? Niestety nie. Mam nadzieję, że trafię cokolwiek stąd. No chyba tak, chyba tak. Nieźle kasuję. Nieźle kasuję to S M G, tylko ten akurat kurwa nie chce umrzeć. Więcej was tam będzie jeszcze wyłazić? Halo. Kurwa, gościu! Go, gościu!
Umieraj. Umieraj i mnie nie denerwuj. To są jacyś kurwa tajniacy chyba. Witam. Witam bardzo serdecznie. To wziąć wskazaną broń? Nie chcę brać wskazanej broni, chcę zajebać tego chłopa. O, on ma Krugera. Ty, ja czemu ja Krugera podniosłem? Aha, no tak, bo M K moja zniknęła, nie wiem czemu. A to jest bez sensu, ty. Ty, mogę tu wejść? Chyba nie. To do mnie strzela. Nie mam pojęcia. A, tutaj są koledzy, ale dostał banicję. O, shit, tu są kolejni. Jest przypał. Ty, zabiłem ich dwóch jedną serią chyba, przecież jestem jakimś bogiem autentycznie.
Boom, headshot! Szmato! Mózg rozjebany!
Ty, dobra, bo Lance ginie, ja muszę się do niego dostać jak najszybciej. Dobra, zobaczymy, czy jeżeli ja tam po prostu dobiegnę, to, to dam radę go uratować i nie muszę ich zabijać wszystkich. Znaczy widzę, że tutaj i tak trzeba wejść chyba... O, shotgun. Tutaj trzeba i tak wejść przodem, więc trzeba będzie zabić tutaj tych bodyguardów, ewidentnie. Także zrobimy to, witam, siema. O, siema. Ty, ale dostał pestkę. <laughs> Siemano, Vance.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you.
Co oni ci zrobili?
You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
No.
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Ciesz się, że uratowałem ci dupsko, gościu. Ty miałeś mi uratować dupsko i co? Trochę średnio ci to wychodzi. Póki co to mnie tylko wkopałeś w jeszcze większe gówno niż wcześniej. Dobra, wsiadaj do fury, mnie nie denerwij, panie Lance Vance. Jedziemy, jedziemy. Czemu ty kurwa siadasz z tyłu jak jakiś frajer? Nie mam pojęcia, ale to może nawet dobrze, nie siadaj obok mnie, bo nie mogę na ciebie patrzeć. Witam. Przepraszam, chciałem tędy przejechać. Gdzieś Diaza siedzą ci na ogonie. O nie! O nie! Zostawcie mnie. O shit, no kurwa, akurat musiał mną zakręcić. Zostawcie mnie, no frajerzy, no przecież to jest niemożliwe, no. To jest najgorszy typ przeciwnika chyba, jak oni mają we mnie się po prostu wpierdalać na pełnej prędkości. Przecież to nie ma sensu, żebym zrozumiał, jakby do mnie strzelali czy coś, ale nie, pełna pizda i we mnie prosto. Dobra, ale gdzie ja mam dojechać? Dobra, czyli po prostu do góry mapy mam jechać i chyba będzie git. Ciekawe, czy ja mogę się przemalować i naprawić furę w międzyczasie. Pewnie ta, pewnie ta. To nie jest mi to potrzebne, bo i tak im uciekłem, bo oni są frajerami zwykłymi. Także bez problemu, bez problemu, za pierwszym razem wykonamy tę misję oczywiście, no bo jestem zajebisty, no jestem zajebisty, no. No tego się nie da ukryć, nie da się tego ukryć. Pa, ja tu na drifcie wjeżdżam elegancko, no już w sumie jesteśmy na miejscu. Co to jest, jakiś szpital?
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
Czy on powiedział W po prostu? <laughs> To wchodzi do szpitala normalnie z tym, z Uzikiem w łapie. No dobra, zrobiliśmy to w takim razie. Czyli jednak, no niestety w tym odcinku jeszcze się Diazem nie zajmiemy, ale w następnym już na pewno tak. Ty, fura mi zniknęła, co jest? Giń, szmato. W takim razie tutaj będziemy kończyć ten odcinek. Ty, co to jest? Jacyś protestanci? Oj to, a nie, on torby kurwa z zakupami noszą.
All kinds of trouble, amigo. They're hypocrites.
Okej.
They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo.
Hmm.
So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
<laughs> Troszeczkę podejrzane, że nagle wszyscy potrzebują mojej pomocy, a mi nikt nie chce pomóc. Nikt nigdy. No ale dobra, jeszcze zanim zakończymy ten odcinek, to wejdziemy sobie tutaj, bo tutaj znajduje się ta posiadłość druga na tej mapie, w sensie w tej części mapy, którą możemy zakupić z jakimś dostępem nawet na dach. Tutaj jak widać mamy za darmo gwiazdeczkę zaraz przy jakby samym, przy samej posiadłości. Także możemy ją kupić, proszę bardzo, czternaście tysięcy, no czyli całkiem sporo. Ale miejmy nadzieję, że dobrze nam posłuży generalnie. No i zapiszemy tu jeszcze rozgrywkę. Czy ja mogę wejść tutaj do góry faktycznie, czy nie? No tutaj mamy przynajmniej garaż generalnie. Nie, widzę, że tutaj nie ma żadnych um, interiorów, w sensie wnętrz, że możemy po prostu wejść sobie do naszej posiadłości i tam zapisać, tylko po prostu na wyjściu. No ale dobra, wejdziemy sobie jeszcze na dach. Ty... A, to jest ten mój strój w ogóle. Okej, fajnie. Ty... Ty, no jakbym wiedział, że tutaj normalnie helikopter jeszcze wchodzi do gry i darmowa kamizelka, to już dawno temu bym to wykupił. Ty, co jest? No dobra, bardzo mi się to podoba. W takim razie tutaj, z tym pięknym widokiem na to przepiękne miasto, jakim jest Vice City, będziemy kończyć ten odcinek. Także mam nadzieję, że wam się podobało, no i widzimy się w następnym. Siemano!